Donald Trump powiedział, że USA will own Gaza. Strefa Gazy będzie należała do Stanów Zjednoczonych. Co to oznacza? Też do końca nie wiadomo. Z tego, co na razie wiemy, to wiemy, że Izrael <laughs> pozwolił sobie dogadać się z Stanami Zjednoczonymi, gdzie Stany Zjednoczone będą przejmować kontrolę nad całą strefą Gazy. Donald Trump nie chce, żeby Palestyńczycy wracali do strefy Gazy. To jest ponad 2 miliony ludzi mieszkających w tak małym miejscu na ziemi. On chciałby, żeby oni przeszli do pobliskich krajów arabskich, takich jak Egipt oraz Jordan, a nie zostawali w strefie Gazy, bo tam wszystkie rzeczy mają zostać, to jest już zburzone, wyburzone, mają zostać przez Amerykanów sprzątnięte, a co za tym idzie, mają tam powstać wielkie inwestycje dla ludzi tam żyjących. Dla kogo? Dla Izraelczyków? Dla Żydów? Nie wiadomo dla kogo, ale dla ludzi tam żyjących.